W ubiegłym tygodniu wszystkie kluby Fortuna Pierwsza Liga poddane zostały testom na obecność przeciwciał koronawirusa. Komisja Zdrowia działająca w PZPN-ie po przeanalizowaniu wszystkich wyników wydała w ubiegły poniedziałek zgodę na treningi w 25-osobowych grupach piłkarzom Olimpii Grudziądz.
Praktycznie 2 miesiące siedzieliśmy w domu w treningach indywidualnych, gdzie tam chłopcy naprawdę dosyć solidnie pracowali, ale to nie jest to, co praca drużynowa, zespołowa czy grupowa chociażby, bo nawet treningi w sześciu dają zdecydowanie więcej, bo można się porozmawiać, powymieniać kilka zdań, podenerwować się na kolegę, a to jest właśnie kwintesencja właśnie treningów grupowych.
W tamtym tygodniu jeszcze nie mogliśmy w dużej grupie trenować, od poniedziałku teraz zaczęliśmy i wszyscy nie mogli się doczekać. Widać, że każdy ma ten głód gry i było to widać i widać to teraz na każdym treningu i powoli będziemy przygotowywać się, bo jak dzisiaj dostaliśmy informację, że niedługo liga już rusza, także trzeba trenować.
Wcześniej piłkarze mogli trenować wyłącznie indywidualnie.
No, treningi wyglądały następująco, że mieliśmy na każdy tydzień nową rozpiskę i wykonywane te ćwiczenia były zazwyczaj gdzieś tam w parku czy w lesie, jak tylko te obszary na to pozwalały. I kilka też treningów takich siłowych, ale to takie tylko co można było zrobić w domu. Atmosfera jest dobra, tak jak zawsze była tutaj w drużynie, w szatni. Zawsze była dobra atmosfera i tak jest też teraz i każdy się nakręca i chce trenować i grać.
Treningi ruszyły, ruszyła także machina z powrotem do ligowej rzeczywistości. Wczoraj poznaliśmy ramowy terminarz pierwszoligowych rozgrywek. Pierwszy gwizdek na boiskach Fortuna Pierwsza Liga już 3 czerwca.
Pierwszy tydzień, powiedzmy, taki drużynowy wprowadzający, dalsza część po prostu nie zmieniamy. Jesteśmy w takim rytmie drużynowym, co jest bardzo ważne w aspekcie grania drużynowego i to jest najważniejsze. Mamy się przygotować nie do pierwszego meczu, bo z tego, co widziałem, tam jest niezły maraton.
W najbliższych dniach przedstawiony zostanie szczegółowy terminarz powracających po przerwie rozgrywek Fortuna Pierwsza Liga.